Na swoje szczęście w czarną godzinę znalazł nasz piesek nową rodzinę. Teraz kochany i wypieszczony, wpuszczany znów jest na salony. Poochini. Zbiórka odpadów.
Huh? Oh, whoa! They're giving away
Patrzcie, rozdają ogromne tabliczki czekolady.
They're not giving anything away, son.
Niczego nie rozdają, synku.
It's a raffle, and the chocolate bar is a prize.
To losowanie, a czekolada jest nagrodą.
If you buy a ticket, they'll put it in with all the other tickets.
Musisz kupić los, włożyć go do kosza z innymi losami i mieć nadzieję, że wygrasz.
All you can do is hope it'll be picked, even though you won't.
Ale nie wygrasz.
Walter, even if you don't win, it's for a good cause.
Walterze, nawet jeśli nie wygrasz, to cel jest piękny. Pomożesz biednym.
Charity.
I'm gonna buy as many tickets as I can.
Kupię tyle biletów, ile się da. Tato, daj mi pieniądze.
Dad, give me some money.
Nothing doing.
Nie ma mowy.
You're a white.
Nazywasz się White, a White'owie zarabiają swoje pieniądze.
White family earns their money. That's the way it's been for generations.
To nasza tradycja rodzinna.
Oh, please, Walter.
Nie przesadzaj. Pamiętasz wujka Rileya?
Remember your Uncle Now, Billy, there is a way that you can make money for the raffle and help the community at the same time.
Wiem, jak możesz zebrać pieniądze na losy i jednocześnie przysłużyć się społeczeństwu.
Well, how can I do that, huh?
Jak? Jak zebrać pieniądze?
Get the money. I'm
Możesz pozbierać puszki aluminiowe z okolicy i sprzedać je w punkcie skupu.
You can collect aluminum cans from around the neighborhood and turn them in at the recycling center.
Tam ci za nie zapłacą.
They'll pay you for them, and it's for a good cause, helping the environment.
A jednocześnie pomożesz oczyścić środowisko.
free money?
Forsa za darmo.
Me and Poochini are so there.
Poochini mi pomoże.
Thanks, Mom.
Dzięki, mamo.
Come on, Poochini.
Chodź, Puciu.
I am going where?
Dokąd?
What?
Po co?
Have fun, you
Bawcie się dobrze.
Okay, so where can we find a lot of these cans?
Gdzie znajdziemy takie puszki?
I don't know, and I don't care.
Nie wiem i nic mnie to nie obchodzi.
Uh, listen, Poochini.
Posłuchaj.
There's some real dog snacks in it for you if you help me get these cans.
Jeśli pomożesz mi zbierać puszki, kupię ci gryzaczek o smaku prawdziwego mięsa.
Real meat flavor?
O smaku mięsa?
No tofu?
Nie tofu? Nie soi?
No soy killer? Bring on these cans of yours, Billy.
Szukajmy tych puszek, Billy.
I will...
Żadna się przede mną nie ukryje.
This is our first stop.
To nasz pierwszy przystanek.
Look at all those
Zobacz, ile puszek.
Quit fooling around, Poochini.
Nie obijaj się, Poochini.
Time is money.
Czas to pieniądz.
This is the Poochini.
Znaleźliśmy je. Zobacz, ile ich tu jest.
Look at all these cans!
Yes, look at the cans.
Tyle puszek.
You know, we could pick up meat-flavored doggy treats while we're here.
Skoro już tu jesteśmy, może wybierzemy puszki z mięsem dla piesków.
Hey, Pooch.
Nie chce ci się pić, Poochini?
What? Huh? What the?
Co wy wyprawiacie?
No! Oh! Whoa! Oh, come on, Poochini!
Szybciej, Poochini, musimy stąd wiać.
Wow, Poochini!
Puciu, ale to fajne.
There's all kinds of cool stuff in this dumpster.
Wiesz, ile tu jest fajnych rzeczy?
After we sell the cans.
Kiedy sprzedamy puszki, wrócimy tu się pobawić.
Who goes?
Kto to zrobił?
This is it.
Nareszcie! Jaka fura puszek!
Get ready, Poochini.
Przygotuj się.
The candy
Niedługo czekolada będzie nasza.
ours. After all of this, I certainly hope so.
Mam nadzieję, zasłużyliśmy na nią.
Ah! There's too many.
Tych puszek jest za dużo.
We're done for, Poochini. Poochini? Keep pulling, Poochini.
Ciągnij, piesku.
It's gonna be worth it.
Zobaczysz, że się opłaci.
Gonna make
Zarobimy na tym fortunę.
ah, a year's supply.
Dostanę zapas kostek na cały rok?
That would really be something.
To będzie nagroda.
Oh, man. Well, Billy, my boy, how much
I co, Billy? Ile zarobiliśmy taką ciężką pracą?
Can't believe he
Nie mogę uwierzyć, dał mi tylko dwanaście centów. To oszustwo.
Yeah, twelve cents.
Dwanaście centów?
All of that for...
Za tyle pracy?
Stupid, I can't get
Nic nie kupię za dwanaście centów.
anything. This is all I could get for twelve.
Nic lepszego nie było w tej cenie.
But it's meat flavored.
Ale o smaku mięsa.
Wonderful.
Wspaniale, jesteś bardzo hojny.
Very generous. Split it.
Podzielimy się.